Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was tradycyjnie, jak zawsze o tej porze miesiąca na ulubieńców kosmetycznych. Tak jest. E, nie będzie tych produktów bardzo dużo, aczkolwiek to są produkty, których tak naprawdę nigdy w ulubieńcach nie widzieliście, więc myślę, że filmik może być ciekawy. Zacznę od lakierów do paznokci, co u mnie nie zdarza się bardzo często, bo jak wiecie, przy tych wszystkich e, ilościach lakierów, <laughs> jakie ja mam, jeżeli coś mi się bardzo spodoba, to jest już naprawdę święto. No i tym razem bardzo mi się spodobały, ale to już jak Wam pokazywałam je za pierwszym razem przy okazji otwieraniu lakierowej paczki z kosmetyków z Ameryki, to już mówiłam, że od razu jestem nimi zachwycona i miałam nadzieję, że nie okażą się bublami. No i na szczęście się nie okazały. To są trzy lakiery, jeszcze czwartego mi gdzieś brakuje, ale nie mogłam go teraz znaleźć, z serii Pastel Pretties z Manhattanu. Um, ten koralowy, czyli ten w środku mam teraz na, na tych paznokciach. Przepiękne kolory. Użyłam, e, ten miałam na stopach, ten miałam w poprzednim e, moim manikiurze na kciuku, no i ten teraz mam tutaj. Fantastyczne pastelowe kolory, oczywiście letnie, no lato nam się już kończy, ale pff, czemu nie możemy ich nosić nawet jak się lato kończy, prawda? Bardzo fajnie się rozprowadzają jak na pastele. Oczywiście ideału nie ma, ale nie jest naprawdę źle. Jestem naprawdę nimi bardzo pozytywnie zaskoczona i one na kosmetykach z Ameryki kosztują jakieś grosze, tak więc e, ja Wam serdecznie polecam, jeżeli będziecie robić jakieś większe zamówienie, dorzucić sobie któryś z tych kolorków, bo są cudowne. Drugi produkt, który mi się bardzo podoba i jest e, w ogóle polskim produktem, to jest e, płyn do demakijażu Refresh z Kolastyny. Podchodziłam do niego troszeczkę sceptycznie, dlatego że mm, no od jakiegoś czasu używam wodoodpornej maskary i obawiałam się, że po prostu nie da sobie z nią rady, a tu niespodzianka, fantastycznie sobie poradził. Um, tak więc ja jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Nie należy może do najbardziej wydajnych, dlatego że używam go około miesiąca, już prawie go zużyłam, ale też e, muszę wziąć pod uwagę to, że e, troszeczkę go odlewałam, jak podróżowałam i tam wiecie, no różne rzeczy się działy po, w tak zwanym międzyczasie, więc powiedzmy, że przymkniemy na to oko. Sama jakość produktu mnie naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyła. No i e, ja Wam go serdecznie polecam. Co prawda nie wiem, ile on kosztuje, bo ja go kiedyś tam dawno, dawno temu dostałam, znaczy dawno, dawno to może przesada, ale jakiś czas temu go dostałam. Podejrzewam jednak, że jako, że jest to produkt polski, jest to kolastyna, na pewno nie kosztuje dużo. Jeżeli go gdzieś zobaczycie, spróbujcie. Nie podrażnia oczu, a naprawdę świetnie zmywa. Rzecz, która... Zastanawiałam się, czy Wam pokazać, dlatego, że to nie jest jakoś coś powszechnie dostępnego, dlatego, że ja to znalazłam w jakimś glossy boxie. Um, to jest... Um, baza pod cienie z firmy Absolute New York um, i tak naprawdę nie znam tej firmy, bo poza, poza tą bazą nie miałam z nią styczności, ale baza u mnie sprawdza się idealnie. Ona jest w takiej um, standardowej jakby formie, czyli um, takiego błyszczykowego aplikatora. Ma taką przyjemną, lepką konsystencję, która bardzo dobrze trzyma cienie, a przy tym bardzo fajnie się rozprowadza i można ją bardzo ładnie rozetrzeć i te cienie nam się nie zbierają, w momencie aplikacji na przykład nie tworzą się jakieś nieprzyjemne rzeczy, tak więc zdecydowanie jak najbardziej jestem nią zadowolona, ale tak jak mówię, nawet nie wiem, gdzie ją można dostać, bo ja ją znalazłam w jakimś pudełku, tak więc ciężko mi stwierdzić, e, aczkolwiek stwierdziłam, że jednak Wam pokażę, no bo jakby na to nie patrzeć, używam jej codziennie i jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona. Kolejny produkt, którego używam codziennie, aczkolwiek nie jest produktem idealnym, to jest również coś, co e, mam z kosmetyków z Ameryki i to jest puder Paese. To jest coś, o czym już kiedyś mówiła Karolina, to nie jest jakby nowy produkt. E, sam e, kosmetyk, czyli ten biały proszek, który mamy w środku, o, właśnie nie wiem, czy widzieliście, co się właśnie stało. <laughs> Sam ten proszek jest super. W ogóle zdziwiło mnie to, że ma zapach i ten zapach jest dosyć intensywny. On jest przyjemny, dla mnie bardzo, ale dla niektórych może być zbyt intensywny, więc musicie wziąć na to poprawkę. No i druga sprawa jest taka, że on się sypie niemiłosiernie. Podróżowanie z nim kompletnie nie ma sensu, bo to, co się tutaj dzieje w środku, to jest jakaś masakra. No i za każdym razem właśnie uff, jestem cała, uff, jak to mówił Igor, w kokainie. Uff, widzicie, to wszystko po prostu jest ten puder. On sam naprawdę bardzo fajnie matuje, ładnie się rozprowadza, nie robi jakiegoś takiego ciasta na twarzy. Um, natomiast no to opakowanie jest absolutnie do zmiany, no bo pff, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to można tak zrobić, no ale o, i mi się cały rozsypał. Jestem teraz biała, jak Michael Jackson. Przejdźmy do ostatniego produktu, dzisiaj bardzo szybcy ulubieńcy um, i to będzie antyperspirant, dezodorant z Garniera, to taka ogromna butla i to jest um, Protection five Skin and Cloves. Wow. E, powiem Wam szczerze, że mm, bardzo mi się podoba jego zapach, bo to jest to, na co ja bardzo zwracam uwagę zawsze przy dezodorantach. I e, jeżeli są bezzapachowe, to jakoś dziwnie mi się, e, dziwnie mam wrażenie, że nie działają. Nie mówię, że nie działają, tylko że ja mam takie wrażenie. Natomiast ten zapach nie może ingerować z moimi perfumami, wiadomo, bo to już nie byłoby miłe. I akurat ten idealnie się sprawdza. E, jeżeli chodzi o ochronę, też wszystko jest fajnie. No i nie ma tutaj problemu absolutnie z białymi śladami, bo nie wiem, co to ja ostatnio za antyperspirant miałam, który miał niby nie zostawiać białych śladów, a zostawiał tak okropne białe ślady. Eee, chyba to była Nivea, ale nie jestem pewna. No, w każdym razie e, ten tak faktycznie, jak tutaj nam producent sugeruje, że nadaje się i do białych, i do czarnych ubrań, tak jest, ochrona jest dla mnie spoko, zapach jest super, duża butla, tak więc jak najbardziej w okresie letnim był bardzo, bardzo przydatny.
No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moich ulubieńców w tym miesiącu. Albo ja strasznie szybko gadam, albo po prostu tych ulubieńców było mało, dużo, nie wiem, dajcie znać. Oczywiście poproszę o łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli używacie którejś z tych produktów, albo jeżeli odkryliście coś fajnego w tym miesiącu, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, ja zawsze bardzo chętnie te komentarze czytam. E, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a dzisiaj żegnam się już z Wami serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!